Witam, kulturystyka.sklep.pl. Hit tego newslettera, pyszny koktajl białkowy Twister. Dołącz do naszych znajomych na Facebooku, jako pierwszy dowiaduj się o naszych nowościach i konkursach. 15 września znaleźliśmy psa. Pomóż nam i dołącz do akcji szukania nowego domu dla Mańka. Szczegóły akcji znajdziesz na Facebooku, a o psie opowie Wam Ola.
Dobrze, to witam wszystkich serdecznie i zwracam się do wszystkich miłośników zwierząt z wielką prośbą o pomoc i wsparcie dla Mańka. Maniek jest pieskiem znalezionym w Gliwicach, błąkającym się po autostradzie. Jest psem młodym, ma nie więcej niż 5 lat. Jest bardzo przyjazny w stosunku do ludzi, do dzieci, do innych psów. Obecnie przebywa u nas razem z pozostałymi trzema pieskami. Jest czysty, jest pieskiem, widać, że jest to piesek zadbany. Znaleźliśmy go tydzień temu. Niestety do tej pory nikt, mimo szeroko zakrojonej skali, że tak powiem, poszukiwawczej, nikt się nie zgłosił, żaden właściciel nie zgłosił się po Mańka. Nie chcielibyśmy, żeby Maniek trafił do schroniska, Maniek tak go nazwaliśmy. I szukamy dla niego fajnego domu. Jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę, dobre serce, lubi pieski i chciałby przygarnąć takie stworzenie, to prosimy o kontakt, jesteśmy do dyspozycji, służymy pomocą. W razie jakichkolwiek pytań o każdej porze dnia i nocy można dzwonić. Bardzo dziękuję.